Witajcie.
Śmiało w to wchodzą, w światła reflektorów, uznanie, projekcje filmu o nich, dziś zupełnie innych niż wtedy, gdy mijały godziny bez widoków na przyszłość.
Wszystko czarne, dosłownie.
Aż projekt z hałdy w Himalaje wszystko w ich życiu zmienił, a opowiadając o nim zmieniają teraz życie innych.
Nabrali takiego przekonania, że wszystko mogą, że to jest niewiarygodne, tak, że tak może człowieka zmienić szansa, którą dostał.
Pomysł rektora katowickiego A W F-u kilka lat temu podchwyciła Fundacja Pomocy Dzieciom ULICA, by małolaty znękane biedą i problemami spod hałd wysłać w najwyższe góry świata. Wszystko rejestrowała kamera i powstał film. Przed Himalajami organizatorzy przebijali się przez alkoholizm rodziców, tych w więzieniu przekonywali, by zgodzili się na wyjazd dziecka. Po wielomiesięcznych treningach na wyprawę zabrali najbardziej zdeterminowane dzieci.
W dążeniu do marzeń. Co tydzień odbywały się zajęcia z pływania, karate.
Nigdy nie, nie leciałam samolotem, byłaby to dla mnie szansa.
Agata, dziś licealistka, świetnie ją wykorzystała. Samolot, wyprawa i wspięcie się na niemal pięć tysięcy metrów były niezwykłe, ale najbardziej dotknęła ją bieda nepalskich dzieci.
Mieli takie lichutkie sweterki tylko i tyle.
Tego na przykład nie ma w Polsce, że idziemy sobie drogą i na przykład jakieś dziecko nagle do nas podchodzi, ciągnie nas za nogę i prosi nas o pomoc lub o pieniądze na jedzenie.
Potem już nigdy nie narzekała. Wytyczyła plany. Będzie trenerką siatkówki, dietetyczką, w wolnych chwilach malarką i będzie pomagać innym. Zbierze pieniądze na kurs angielskiego dla nepalskiego chłopca. Wreszcie z przyjaciółmi wróci do Nepalu, by nagrać film o marzeniach.
Zrobić ten film i tak go nakręcić, tak go odwalić, nie? Żeby ludzie, kurde, czuli coś, nie? Żeby zobaczyli, o co nam chodziło.
Patrykowi chodzi o to, by dzieci tam w górach czy tu za rogiem uwierzyły w siebie. On sam wie, że będzie kimś, może filmowcem.
Też kiedyś dreptałem tak jak wy trzy lata pod tą górkę.
Nieśmiały kiedyś chłopak dziś zachęca rówieśników do zaangażowania w działalność Fundacji ULICA i pomoc.
Już są inspiracją dla swoich rówieśników. Myślę nie tylko nawet dla rówieśników, ale są także dla, dla dorosłych.
Przed Himalajami Kamil był przekonany, że nic mu się w życiu nie uda.
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Na, na, na tak wysokiej górze.
Dziś przygotowuje się do maratonów, wie, że będzie komandosem. Opowiada o sobie, bo w ten sposób łatwiej przekonać choćby kolegę, by postarał się o oceny, a nie alkohol.
Pieniądze zbierał tylko po to, żeby po prostu kupić kolejną dawkę tego. Jak zacząłem z nim rozmawiać i po prostu chciałem po prostu mu pomóc, zauważyłem, że po prostu on się zmienia.
I taka, takie Himalaje dla naszych podopiecznych to czasami jest zdanie do następnej klasy, tak? Albo powiedzenie swojej mamie przepraszam. Albo całkiem takie proza, prozaiczne rzeczy, jak na przykład to, że przestanę kraść.
Agata, Patryk i Kamil mają nadzieję, że w Himalaje wrócą już w maju. Znów udowodnią, że można. Renata Kijowska, Fakty Katowice.